Cześć, siemano, Dominik Master Card, witam was w półfinale naszej subserii. Pierwszy mecz Rosja kontra Anglia. Robimy o tak i gramy. I znowu po piętnaście kart, tak po trzy karty bierzemy tylko. Pierwsza Anglia, gol. Druga to Polska i trzecia to Rosja, więc jeden do jednego. I tak zapisujemy ten wynik, ponieważ jeszcze będą grać jeden mecz i Rosja, i Anglia. Czekajcie. Po jeden zagramy, bo są tylko sześć drużyn, to zagramy każdy z każdym. Idziemy dalej. Rosja kontra Polska. Ostatni test dla Rosji. I gramy. Pierwszą kartą jest Polska, Robert Lewandowski. Drugą jest Rosja i trzecią jest gol Polska. dwa do jednego. Bardzo dobrze zaczyna Polska. I Rosja już najprawdopodobniej nie awansuje, ale zobaczymy. Po, Polska znowu gra z Anglią tym razem. Robimy o tak i gramy. Pierwsza karta Rosja, druga Rosja i trzecia Polska, gol. jeden zero. Teraz ja to obejrzę i zobaczymy, kto jest w finale. Dobra, witam w cięciu. Polska ma dwa, zwycię- dwa zwycięstwa, Rosja i Anglia mają po jednym remisie, bo zremisowali są, więc to jest klasyczna dogrywka, tylko teraz po cztery karty. O tak i o tak, zaczynamy. Pierwsza karta to Rosja, druga Polska, trzecia Anglia i czwarta to yy, Polska, więc to jest dogrywka. Powiedzmy, teraz po trzy karty. Robimy o tu i to będzie chyba koniec. Nie wiem, czekajcie, Anglia, Polska i Polska, więc koniec, koniec, to już jest koniec. Dwa, jeden, to znaczy, że widzimy się po krótkim. Polska kontra Anglia, zobaczymy się jutro w finale. Ja się wam żegnam. Dzisiaj nie będzie niestety challenge'u, ponieważ nie uda się nam go zrealizować. Ja kończę, na razie.